Historia się powtórzy dzisiaj!
Banda rządzi!
Nie, fajnie jest to, bo jest lód, więc nie robią się jakieś duże te takie no zagłębienia, więc jest fajnie. Ja chcę zjechać just for fun, żeby się nie wywalić. Jeździ się na Alpach dla nart.
Trasa dobra, twardo, lodowo. Gigancik niezbyt wymagający, krótki akurat na półfinały, żeby się rozjeździć przed głównymi zawodami. Współzawodnictwo, dobra zabawa, atmosfera, wszyscy podchodzą do tego mniej więcej tak samo, nie spinają się za bardzo, no ale są to jednak poważniejsze zawody, no i fajnie zawsze tu przyjechać.
It's my first time doing any ski race, so yeah, but it was better than expected. Still hard though. It's a hard slope. Yeah, I have great people there, so I can't complain about anything.
Super zabawa, super atmosfera i co roku jest lepiej.
Dlaczego jestem? Dlatego, że kocham ten sport całym swoim sercem i wkładam w to całe moje życie, całe moje poświęcenie, a poza tym nie mam zajęć. Znakomicie. Słońce, góry, śnieg, narty, czego chcesz więcej od życia?
W tym roku szczęśliwy, bo mogę jeździć, <laughs> bo jest tu cudownie i w ogóle kocham narciarstwo, więc teraz już sobie kontynuuję amatorskie jeżdżenie.
Zakopiańska Harenda, piękne wiosenne słońce.
Myślę, że walczymy dzisiaj, żeby dojechać do trasy. Trochę z chorobą też, przez całe ampy, ale do przodu. AZ to jest super. Ampy zawsze są super zabawą i jest atmosfera, super zabawa.
Zrobiłem fikoła, to no trasa fajna była, no ale się nie udało. No i jeszcze mam nadzieję, że będzie dużo okazji, żeby tutaj na Ampy przyjechać. Świetna organizacja i w ogóle. No ale imprezki i towarzystwo też są naprawdę super. Oczywiście bez przesady, bo to wyjazd sportowy.
Jak to zrobiłyśmy? No myślę, że to dzięki temu, że z Zuzią tak teraz się <laughs> zżyłyśmy na tych zawodach. Nie no, bardzo się cieszę, że jesteśmy razem trzecie. <laughs> To moje pierwsze ampy w życiu. No dzisiaj uważam, dosyć grząsko było, <laughs> ale w porządku. Marzeniem są Igrzyska Olimpijskie, więc w tym kierunku zmierzam.
38,20 po pierwszym przejeździe. Świetna historia dzisiaj się nam tutaj napisała. Wojtek Dulczewski wygrywa Akademickie Mistrzostwa Polski. Akademicki Mistrzostwa Polski 2023. Bartłomiej
W zeszłym roku byłem czwarty, trochę zabrakło. W pierwszym, tutaj w gigancie też czwarty, jeszcze mniej zabrakło w tym roku.
5 pozycji. 21 miejsce po pierwszym przejeździe, a teraz na miejscu 17.
No i teraz po pierwszym przejeździe byłem drugi.
Władysław Kyryk, Politechnika Warszawska.
Udało mi się tutaj dojechać na końcu.
No, Władek z problemami, ale
Już zastanawiałem się, czy mi się uda, bo lekko mnie powybijało, ale walczyłem do końca.
walczy do końca, podchodzi.
No i nie sądziłem, że uda mi się taki wynik zrobić, ale no jestem bardzo szczęśliwy.
W klasyfikacji drużynowej.
Chciałem też tutaj podziękować Kasinie, która mnie wspierała w tym sezonie. Marzenia sportowe? Tak naprawdę myślę, że tutaj to, co miałem w mojej karierze osiągnąć, to właśnie to, co teraz, więc jestem spełniony.